Dobrze, dzień dobry. Otwieram sześćdziesiątą ósmą sesję Rady Miejskiej w Zwoleniu. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, czyli prawomocność do podejmowania uchwał. Witam panie i panów radnych. Witam pana Arkadiusza Sulimę, burmistrza Zwolenia. Witam panią Annę Potuchę, skarbnika gminy. I witam panią kierownik MOPS-u. I, i znaczy przechodzimy do porządku obrad. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I tu poproszę o parę słów panią kierownik.
Dzień dobry. Kwestia dotyczy wypłaty środków na dodatek węglowy. Jak Państwo pewnie wiecie, wszystkie dodatki nie zostały wypłacone do końca roku. Sprawy się przedłużyły z racji zmiany przepisów, konieczności weryfikacji tych wniosków, robienia wywiadów, a niektóre sprawy również są od, w organie odwoławczym, czyli w samorządowym kolegium odwoławczym. W tej chwili mamy trzy decyzje dotyczą-, dotyczące dodatków węglowych, które są decyzjami już uprawomocnionymi, czyli na kwotę dziewięć tysięcy musimy wypłacić te trzy dodatki węglowe. Są to, jak wiadomo, zada-, zadanie zlecone. Te pieniądze do nas przyszły, żebyśmy mogli je wypłacić. One muszą zostać wprowadzone w nasz plan. Stąd ta dzisiejsza sesja, taka, taka była konieczność, ponieważ w piątek dostaliśmy pismo z Warszawy, że w nieprzekraczalnym terminie do końca dzisiejszego dnia musimy wypłacić nadwyżkę środków, które nam zostały na koncie, więc gdybyśmy dzisiaj tych dziewięciu tysięcy nie wypłacili, musielibyśmy jej po prostu odesłać i byłaby ryzyko, że tych środków nie dostaniemy. Stąd taka konieczność. To tyle, jeśli chodzi o te, o te pieniądze.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, więc przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu numer jeden? Proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Przy jednym radnym nieobecnym Rada przyjęła projekt jednogłośnie. I na tym kończymy sesję, sześćdziesiątą ósmą sesję Rady Miejskiej. Dziękuję.